Tomaszowi. Kolejny nasz gość, pan Adam Pustelnik. Kolejne mocne wystąpienie.
Witam serdecznie jeszcze raz. To ja oczywiście postaram się mówić krócej. Proszę Państwa, idę do wyborów do Sejmiku Samorządowego Województwa Śląskiego pod jednym prostym hasłem. Złodziejstwu i marnotrawstwu stop. Z czego to wynika? Otóż nasze fundusze publiczne są tak skonstruowane, że jest to maszynka do marnotrawienia ogromnej ilości pieniędzy. Mówiłem już to ostatnio na spotkaniu, wprawdzie tak jak już pan mecenas zauważył, było nieco mniej osób, prawda, że według Miltona Friedmana są cztery sposoby wydawania pieniędzy. A więc pierwszy sposób to ja wydaję sobie pieniądze na, mój, na moje własne cele, prawda, moje pieniądze na moje własne cele i to jest sposób najbardziej właściwy. I teraz chodzi o to, żebyśmy tutaj z tego sposobu najczęściej korzystali. Ale jeżeli zaznajomię Państwa jeszcze z pozostałymi sposobami, to jest drugi sposób, to ja wydaję swoje pieniądze na cudze cele, prawda? A więc, nie wiem, kupuję komuś prezent, który nie zawsze będzie trafiony, prawda? A więc już to jest sposób mniej doskonały. No i pozostałe dwa, ja nazywam je złodziejskie, stąd złodziejsku, złodziejstwu i marnotrawstwu stop, mianowicie wydawanie cudzych pieniędzy na moje cele, prawda? A więc e, chociażby nawiązując tutaj do tej afery taśmowej, prawda, wydawano cudze pieniądze, czyli nasze, na przykład na wystawne obiady, radząc przy tym, jak nas tu jeszcze bardziej wykołować, prawda? A więc e, panowie ministrowie w pewnej restauracji, to oczywiście są drobne kwoty, prawda, ale dla porównania, prawda, jeżeli ktoś płaci tysiąc trzysta złotych za obiad, w kraju, w którym często pensja miesięczna wynosi tysiąc trzysta złotych, prawda, jest to niemoralne, po prostu jest to niemoralne. Więc to wydawanie cudzych pieniędzy na swoje własne cele należy znacznie ograniczyć, prawda? Albo wręcz uniemożliwić. I wreszcie wydawanie cudzych pieniędzy na cudze cele.
A więc tu, tutaj już mamy wydawanie księżycowe niemalże, prawda? Bo nie dość, że wydajemy cudze pieniądze, a więc nie, niespecjalnie nas interesuje e, właściwe ich wydawanie, bo to w końcu nie nasze, prawda? To jeszcze nie za bardzo potrafimy e, wiedzieć, jak, e, jakie rzeczywiście są cele i potrzeby, na które wydajemy. I to jest najba- najbardziej szkodliwy sposób wydawania pieniędzy. Oczywiście te dwa ostatnie razem wzięte, prawda? Są najdwa, najbardziej szkodliwe. I chodzi właśnie o to, żeby te dwa najbardziej szkodliwe sposoby zminimalizować. Władza publiczna zawsze będzie wydawała te pieniądze według, e, według e, tego klucza, prawda, że cudze pieniądze na cudze potrzeby, ale trzeba tą możliwość do maksimum ograniczyć. I po to właśnie e, ja startuję do, tutaj do Sejmiku Województwa Śląskiego, aby, wiadomo, że my nie uzyskamy większości, prawda, no nie czarujmy się tutaj, ale jeżeli nas tam będzie ze chociażby dwóch, trzech radnych, prawda, to po pierwsze, no na temat koalicji to tutaj są zdania podzielone, czy my będziemy w ogóle wchodzić w koalicję, czy nie, prawda, jeszcze tak do końca nie zdecydowaliśmy. Natomiast jedno jest pewne, na pewno będziemy blokować w każdy możliwy sposób, bo to blokować nie tylko poprzez głosowanie, ale będziemy mieli dostęp do e, mediów większych, prawda? E, więc e, będziemy po prostu nagłaśniać idiotyczne sposoby wydawania naszych pieniędzy, prawda? A to już zasieje wątpliwość wśród, wśród mieszkańców, prawda? Co się dzieje z tymi pieniędzmi, w jaki sposób one są wydawane. Więc to, to jest taki cel niemalże edukacyjny, prawda? My musimy się przebić, prawda? Musimy ten bezwład urzędniczo, często nawet biznesowy, prawda, przełamać. Jeden urzędnik daje osiem głosów potencjalnie, prawda? Więc dlatego u nas jest rozrost biurokracji ogromny, prawda? My musimy działać w odwrotnym kierunku. Musimy ograniczać tą możliwość rozrostu, rozrostu tutaj tej machiny urzędniczo-biurokratycznej, a często jeszcze powiązane z niejasnymi sposobami wydawania pieniędzy, prawda? Było tutaj też na Śląsku kilka afer związanych właśnie z Urzędem Marszałkowskim, chociażby właśnie afera związana z kolejami śląskimi, prawda? Nie do końca tutaj jeszcze wyjaśniona. Więc my będziemy na pewno temu wszystkiemu się dokładnie przyglądać i będziemy Maksymalnie ograniczać wydawanie e, pieniędzy, a innymi słowy będziemy e, zabierali koryto, prawda? Bo tu nie chodzi o to, żeby wymieniać świnie przy korycie, jak ktoś powiedział, tylko chodzi o to, aby świniom to koryto zabrać. Dziękuję bardzo.